Cześć, tutaj Justyna. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film, na którym rozpakujemy sobie paczuchę DT. Jeżeli obserwujecie mnie gdzieś tam na jakichś innych kanałach, to wiecie, że dołączyłam do zespołu Kreatywnej Pracowni i przez kolejne pół roku będę Was tam inspirować. Jestem mega podekscytowana tą współpracą. Nie mogłam się doczekać tej mojej paczuszki, ale w końcu do mnie dotarła. Także jestem mega wdzięczna. To jest paczucha DT i jeszcze zakupy, bo dodatkowo sobie dokupywałam. <laughs> Ja to zawsze zaszaleję. I dzisiaj chciałabym Wam tą paczuszkę pokazać tutaj. Ona dotarła do mnie wczoraj, idealnie w Dzień Kobiet. Ale niestety wczoraj nie miałam kiedy jej nagrać, dlatego nagrywam ją dzisiaj i jeszcze dzisiaj do Was tutaj trafi na kanał, więc będziecie mogli zobaczyć te wszystkie cudowności. Kreatywna Pracownia Love Handmade. Jest to sklep internetowy, w którym znajdziecie tekturki marki Twoja Tekturka. No, tekturki są przepiękne, tekturki, HDF-ki. W sklepie znajdziecie mnóstwo innych rzeczy, jakieś dodatki kreatywne, kwiaty, kleje, papiery do scrapbookingu. Ja podlinkuję Wam sklep i konto na Facebooku i konto na Instagramie do Kreatywnej Pracowni. Jeżeli będziecie chcieli tam zajrzeć, to będziecie mieć linki podane. Ja Was gorąco zachęcam, a teraz pokażę Wam, co tutaj w tej paczuszce mam. Ja ją sobie tylko rozpakowałam, tak wiecie, powyciągałam folię. Nie oglądałam jej jeszcze całej. Chociaż no wiecie, no ja wiem, co mam, tak, bo sobie to wybierałam sama, ale co innego jest wybierać sobie po zdjęciach w internecie, a co innego mieć już to w rękach. Także odkładam na bok i będziemy sobie teraz to wszystko oglądać. Ja dołączyłam do zespołu tekturki Home Decor, czyli będę pracowała na HDF-kach i na tekturkach. Będziecie widzieć takie moje inspiracje. Tutaj mam zarówno tekturki, jak i HDF-ki. Zacznijmy od tekturek, bo one są do góry. Mam piękną mandalę i napisy You and Me. Nawet nie you and me, tylko you, serduszko me. <laughs> Taki piękny. Widzicie? I to jest Twoja tekturka. I tu mam moje ulubione tektureczki. To mam ich kilka sobie wzięłam. <laughs> Zaszalałam, uwielbiam je, po prostu są przepiękne. No, ja często ich używałam w moich pracach, tych i jeszcze takich innych serweteczek. Także już niektóre z nich możecie właśnie znać. Tu mam kolejne. Że już nawet nie po jednej, tylko po kilka sobie brałam.
Tu mam jeszcze takie, ale ta jest mniejsza, to jest większy rozmiar, bo są w dwóch rozmiarach. Natomiast tutaj z tyłu mamy taki tamborek 3D. To są takie zawijaski jeszcze. O, jakie wielgaśne, będą idealne do LO. Albo do jakichś takich HDF-ek jako ozdoba. Spójrzcie, jakie wielgaśne zawijachy. No i tutaj jest ta serwetka, a tutaj jest ten tamborek. On jest taki 3D. Widzicie, tu jest ten pasek, który sprawia, że jest taki przestrzenny. Ja sobie to delikatnie dam na bok. O, jakie wielgaśne. Później sobie to pochowam, bo nie chcę teraz Wam tutaj tracić czasu. A zresztą wiecie co, Alex śpi, <laughs> więc korzystam z okazji, że mogę w spokoju nagrywać. I kolejna tekturka, serducho z desek. Uwielbiam. Jak ja ją zobaczyłam po prostu w sklepie, to wiedziałam, że muszę ją mieć. No jest przepiękne to serducho, spójrzcie sami. Tu mamy napis smacznego jajka. Napisy w sklepie są naprawdę bardzo, bardzo różne, różne czcionki są, także możecie sobie do woli wybierać. Tutaj mamy dwa wózki. Te wózki wydają się takie same, ale one są inne. Spójrzcie tutaj. Tu mamy takie kropeczki, natomiast tutaj jest krata. Czyli wyglądają bardzo, bardzo do siebie podobnie, jednak troszeczkę się różnią. A tu mam tekturki z Harry'ego Pottera. Ja jestem taka potteromaniaczka, chociaż niewiele takich prac się u mnie pojawia, ale wciąż ściskam papiery od Zoyo Design i pewnego razu powstanie u mnie naprawdę wielki album z Harrym Potterem. Także kiedyś to nastąpi. Tu mam kolejne. Patrzcie, jaki Hogwart. Ja będę się starała tak dawać, żeby Wam nie razić tutaj Harry Potter na miotle. I tu kolejne wózki. Ostatnio właśnie sprawdzając moje zapasy, zorientowałam się, że nie mam w ogóle tekturek wózków już. Miałam jedną ostatnią. Tutaj mam taki shakerek z dworca, platforma 9 3/4. Tutaj list. Świetne. I tutaj mam kolejne. Pamiątka Chrztu Świętego. Dwa napisiki. Kolejne tekturki. Tu mam takie dziewczynki klęczące, modlące się i kielich, takie już typowo do prac komunijnych. Napis taki warstwowy, pamiątka Chrztu Świętego. Napis żyj chwilą i taka gałązka.
Mąż i żona, wesołych świąt. To jest dwa razy mąż i żona, wesołych świąt warstwowe. Napis album warstwowy. Taki dość spory, na taki duży album, będzie super. Tu mam takie gałązki delikatne. Kolejny napis album i Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pan jest pasterzem moim, nie brak mi niczego. I dwie gałązki. Te gałązki bardzo mi się podobają, one po prostu są takie jak te grafiki z Craft O'Clock, tych gałązek, które uwielbiam. I tutaj mam już tekturkę taką 3D, 3D albo 2D, zaraz zerknę, bo były też takie połówki kielichów, które na przykład można umieścić w shadowboxie, ale nie, to jest całe, bo tu jest serwetka, jest cała. Także taki kielich mamy. Ja też to odłożę na bok, później sobie zapakuję. I tutaj mamy wózeczek, to jest wózek 3D. Z jednej i z drugiej strony. Tu mamy ten środek tutaj, który sprawi, że ten wózek będzie 3D. I kolejna partia magiczne chwile i takie serducho. Napis podążaj za marzeniami i taki wianuszek. I tutaj spójrzcie, takie piękne koraliki wiszące, takie koraliki, serduszka. Bardzo mi się podoba ta girlanda. W zasadzie dwie girlandy, bo są dwie różne. I tutaj mam napisy pierwsza komunia święta i takie aniołki, dziewczynka i chłopczyk. Tu mam takie okrągłe kółeczka z napisem IHS. Fajne też do zaproszeń takie. Tu konwalie. I tutaj kolejna grafika, <laughs> kolejna tekturka dziewczynka i chłopczyk. I dwa kielichy. I tutaj znowu mamy Mrs. Serduszko Mister, młodej parze serduszko. Together forever. O, okej. Ostatnie tekturki, później już będą HDF-ki. Nasz ślub, True Love. Tu mamy taką piękną warstwową tekturkę, serduszko z konwalią, z IHS. Warstwowe serducho z różami.
I napisy. I żyli długo i szczęśliwie, że cię nie opuszczę aż do śmierci. I kolejny kielich, kolejna serweta. Tej jeszcze nigdy nie miałam, więc wzięłam sobie tak na próbę, zobaczyć, jak mi się będzie z nią pracowało. I tej też jeszcze nigdy nie miałam, bardzo mi się spodobała. I kielich. I tutaj znowu ta dziewczynka w poprzednich tekturkach, w poprzednich, tam wcześniej oni stali, teraz tutaj klęczą. I mamy też gołąbka. Uwierz w siebie i prawdziwa miłość. Trwajcie w miłości. W dniu ślubu. Mamy siebie, mamy więc wszystko. Kochanemu tacie, kochanej mamie. Album. I to jest właśnie ta połówka. Widzicie, bo to jest pół serwetki i to jest taka połówka kielicha. Albo można do Exploding Boxa dać na ściankę, albo do jakiejś kartki też na ściankę, czy do Shadow Boxa. I tu mam jeszcze taki kielich. To jest normalny taki kielich 3D do boxa. Ok, i teraz przechodzimy do... O, tu mam jeszcze różyczki takie malutkie. Tylko takie sobie wziąłam. Mini, mini. I teraz przechodzimy do dużych HDF-ek. Spójrzcie, mam taki zestaw. Wszystko pięknie razem połączone w folii, zgrzane, więc nic nie muszę szukać, nic nie będę tutaj się zastanawiać, czy to na pewno do tego. I tu spójrzcie, jak fajnie to jest zdjęcie całościowe, a tu jest zdjęcie, jak poszczególne elementy umiejscowiać, więc no super. Bardzo mi się to podoba, że to jest tak zrobione razem z tą właśnie karteczką. Tu mam rower. Spójrzcie, taki rower. Już widzę po prostu z tyłu morze kwiatów, taki wielki, wielki bukiet kwiatów. Myślałam, że ten rower będzie troszeczkę mniejszy, ale on taki, patrzcie, taki dość spory się wydaje, nawet po tych elementach tutaj widać, że taki dość, dość spory.
I tu z tyłu też mamy instrukcję obsługi, instrukcję składania. Gdzie? Ale czad. Ja miałam pomysł na swój pierwszy projekt, ale powiem Wam szczerze, że ja już z góry wiedziałam, że jak zacznę oglądać te tekturki HDF-ki, to na pewno coś mi się zmieni i wydaje mi się, że chyba jednak coś innego zrobię niż to, co planowałam. Tu mam taką dechę. Ja myślałam po prostu, wiecie, fajna taka ozdoba do kuchni, nie? U mnie to na pewno będą tu kwiaty gdzieś, no bo jakby to mogło być inaczej, ale świetna ta decha jest. Tu sobie odkładam na bok. I tu mam parasolkę. Patrzcie, ona jest dwuwarstwowa. Tu jest całe i na drugiej płycie jest wycięte. I jeszcze wiecie, co mi się bardzo podoba? Podoba mi się to, że one właśnie te duże takie elementy, one są tutaj tak jakby zostawione w tej całej płycie, że nie są wyciągnięte, bo zdarzało mi się kiedyś, że jak kupowałam sobie HDF-ki, to one były jak takie drobne elementy czy coś, to że mi gdzieś tam przyszły poniszczone, no bo wiecie, no jednak tutaj do mnie to, no ja mieszkam w Niemczech, więc kawałek muszą przejść. Przejść? Nie przejść, <laughs> przyjechać. I no doskonale wiemy, jak te paczki są rzucane na autach, nie są delikatnie przekładane, więc czasami gdzieś tam coś przyszło mi uszkodzone. No dla mnie to też nie był jakiś mega problem, bo po prostu sobie dokleiłam. Ale tutaj właśnie jest tak fajnie zrobione, że no nie ma prawa się coś uszkodzić, gdzieś zadrzeć, cokolwiek. Tu są powyciągane te elementy, ale tu jest całość, więc nic się z nią nie stanie. I tu jest kolejna, to jest taka mała latarenka. Tu już nie ma instrukcji, ale to jest mega, mega proste, bo jest tylko jeden, widzicie, jeden tylko, jedna płyta taka. Więc mega proste do złożenia. Ale świetny będzie ten lampionik. Mam zajączki. W ogóle wiecie co, te zajączki? Wzięłam jednego dużego i takiego samego małego. A to już wzięłam z myślą, że po prostu wezmę Lenuśkę i będę robiła razem z Lenuśką. Ona bardzo lubi ze mną robić czy karteczki, czy jakieś właśnie takie projekty na HDF-ce. Robiliśmy razem też choinki w grudniu przed świętami, więc była zachwycona. W ogóle przez kilka dni pod rząd tą choinkę swoją doprawiała, bo twierdziła, że coś tam jej nie pasuje. Tutaj mam kobietę. Mega mi się podoba ta HDF-ka i chyba ją użyję Do pewnego projektu, ale nie mogę Wam jeszcze powiedzieć. <laughs> Nie mogę Wam jeszcze powiedzieć do jakiego. A teraz mam dwa aniołki. I te aniołki też są czaderskie, patrzcie. Jako taka, wiecie, pamiątka Chrztu Świętego na przykład. Bardzo, bardzo mi się podoba. I stwierdziłam, że ozdobię moim dzieciom. Jak wiecie, mam córeczkę i mam synka, więc stwierdziłam, że ozdobię moim dzieciom i po prostu gdzieś umieszczę napis jeszcze pamiątka Chrztu Świętego. No wiem, że już ten chrzest już był dawno i Lenki, i Aleksa, ale zrobię im takie pamiątki i będą pięknie stały sobie na półeczce. Napiszę gdzieś pamiątka Chrztu Świętego i jeszcze datę umieszczę, kiedy mieli chrzest. Wydaje mi się, że będzie ładnie. Znaczy zobaczymy, jak wyjdzie. Mam plan i mam ułożone w głowie, jak to będzie wyglądać, ale z tą realizacją nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. Już się do tego przyzwyczaiłam. Tutaj mam kolejny taki arkusz i tutaj są same takie dodatki. Widzicie, jakieś gałązki czy kwiatuszki. I teraz mam wielgaśną płytę i spójrzcie, co to jest, to jest ta szklarnia, ta czaderska szklarnia tutaj z tym wystającym wejściem. No, jestem po prostu zachwycona tą szklarnią. Bardzo mi się podobała, kiedy Kasia pokazała nowości na fanpage'u. No, oczarowana byłam. Mam nadzieję, że coś wyczaruję tutaj fajnego. Też mam plan i zobaczymy, <laughs> jak będzie z realizacją. Także wiecie, to różnie jednak bywa. I to już jest ostatni artykuł z mojej paczuchy. Jest w ogóle wielgaśna. Także naprawdę, jak widzicie, sporo tego tutaj jest. I teraz zachęcam Was do odwiedzenia sklepu, do obserwowania profilu, żebyście widzieli tam moje prace i innych dziewczyn z DT. I co? I mam nadzieję, że Was zainspiruję do działania swoimi projektami, że Wam się spodobają. A ja teraz muszę sobie to wszystko ładnie posegregować. Ale najpierw wrzucę Wam film. <laughs> Wrzucę Wam ten film na YouTube'a. Także ściskam Was serdecznie i cieplutko. Trzymajcie się. Pa, pa!